Bardzo dobre miejsce. Tak. O, patrz, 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 patrz. O, to nasi klienci. No, a, zobacz, co mają w ręku. Pani ma uśmiech. Kiedy to ostatni raz pani się uśmiechała do kogoś? Dawno. Dawno! Szkoda czasu, prawda? Na uśmiechy. Zabierzemy pani uśmiech. Szkoda czasu na uśmiech. To jest zbędny czas. Po co się uśmiechać? To jest kasa. Kasa oszczędności. Tu oszczędzamy czas. Czas będziemy oszczędzać. Później go pani zwrócimy. Kiedyś, w niedalekiej przyszłości, może kiedyś tam da... O, pani! A co pani robiła? A pani czytała... Kiedy ostatni raz pani czytała książki? O, dawno! Też szkoda czasu na czytanie książek. Po co czytać książki? Szkoda marnować takiego czasu. Czas trzeba przeznaczyć na coś zupełnie innego. Coś bardziej wartościowego, prawda? <laughs> Rzeczy. A pani? O, o, no nie. Kiedy pani, kiedy pani otwierała serce dla kogoś? Ostatnio? Dziś. Dziś. Mm, dziś. To chyba nie, zabieramy, tak. Skoro dziś, niech pani o tym zapomni. Czas jest najważniejszy. Życie to czas. A, a te, a życie mamy w sercu, więc zabieramy wam ten czas, bo po co wam on jest potrzebny? O! A pani, pani, kiedy ostatni raz pani komuś podawała rękę? Codziennie. Codziennie? Szkoda na to czasu. Szkoda na to czasu. Zabieramy. Uścisk dłoni też zabieramy. Zresztą cały czas możemy wam zabrać. Czas jest zupełnie niepotrzebny. Jest zbędny. Trzeba czas przeznaczać na zupełnie inne rzeczy. O, bardzo ważne rzeczy. Na przykład pracę. Od rana do wieczora. Prawda? Albo, albo jeszcze ważniejszą, ważniejszą, po co nam przyjaciele? Czas dla przyjaciół jest niepotrzebny. Kto ma przyjaciół z was? Ręce w górę macie? Zapomnijcie o nich. Dajcie spokój. Schowajcie przyjaciół do kieszeni razem z czasem. Oni są nam niepotrzebni. My nie marnujemy na nic czasu, prawda? Na nic kompletnie. Mój przyjaciel nawet nie marnuje czasu na mówienie. Po co mówić? Szkoda na to czasu. Niedługo przestanie w ogóle od, ruszać głową, machać rękoma. Nie będzie wykonywał żadnych gestów, bo to szkoda czasu. O, ten gest jest dobry, może zostać. <laughs> Dobrze, słuchajcie, dobrze, dobrze. Trochę was postraszyliśmy, prawda? Z tym czasem, co? Tak, trochę. Aha, aha. To słuchajcie, drodzy państwo, <laughs> drogie dzieci, drodzy państwo, drogie panie, drogie panowie, o, szkoda czasu, szkoda czasu na odbieranie telefonów.
Sorry.
A chyba że to jest w interesach.
Hello.
Chyba że to jest telefon w interesach.
Ну нет, нет, я сегодня тут уже покушаю, давай, давай, ну.
Ну, нет, потом я позвоню.
Poli, poliglota. Aha, to by przypuszczał, że jest poliglotą. Kochani, czas, rzeczywiście, jesteśmy takimi szarymi panami, którzy zabierają nam ten najcenniejszy czas. Czas, który mamy w sercu. Ten czas właśnie dla przyjaciół, na spotkania z przyjaciółmi, na czytanie książek, na spacery, na wyjście z rodziną, o na przykład do lasu. To są szarzy panowie. Szarzy panowie pojawili się tutaj w Łośnie nieprzypadkowo, ponieważ te, ci szarzy panowie to wstęp do naszego kolejnej naszej zabawy, kolejnego naszego projektu, naszego stowarzyszenia, który będziemy robić z waszymi dziećmi. Z wami, z wami tam. Będziemy robić właśnie z nimi. O, I to za chwilę o tych wszystkich szczegółach to powie Emil. Natomiast to jest taka będzie zabawa. Zabawa, mm, pokazanie, że jednak czas, żebyśmy nie marnowali czasu dla przyjaciół, dla znajomych, dla rodziny, dla swoich własnych potrzeb, żebyśmy się nie zatracili, siedząc młodzieży przed komputerem. No, całe dnie. Albo, albo niepotrzebnie siedząc, jak nie macie z nami zajęć, to siedząc na tym przystanku tam. Ten czas, ten czas chcemy wam wypełnić jakoś, po to, żebyśmy się ze sobą spotykali. I robimy taki, zrobimy taką fajną, fajną zabawę, fajny spektakl, który pokażemy czternastego, czternastego lipca w Gorzowie, obok Miejskiego Ośrodka Sztuki. piętnastego będzie tutaj, a to Emil wszystko opowie o tych szczegółach. Będzie to właśnie taka zabawa, zabawa plastyczna, teatralna, taki teatr uliczny. O, tak to można w skrócie nazwać, teatr uliczny. Będziemy w tym teatrze bawić się w taką starą zabawę teatralną. Kiedyś dawno, dawno temu jeździły grupy teatralne, ustawiały różnego rodzaju mansjony i w tych mansjonach takie scenki, yy, obwoźne sceny i, i, i w tych mansjonach grali różne spektakle, yy, różne sceny. No, ludzie chodzili sobie od mansjonu, tak jak w cyrku. Chodzi się na przykład, yy, albo nie, w Luna Parku. Na przykład, o, idzie się do takiego e, pomieszczenia, takiego wozu, gdzie są e, te takie różne fajne lustra, co to człowiek... Ja lubię chodzić, bo tam wtedy zawsze jestem chudy. No, to jest takie lustro, a później przechodzę koło tego grubego i znów jestem chudy. Jest fajnie wtedy. No. To, i to jest właśnie tak, chodzą sobie ludzie, oglądają, y, oglądają różne rzeczy, które się dzieją w lunaparkach, cyrkach i tak to mniej więcej będzie wyglądała nasza zabawa, zabawa w ten teatr. I takie zbudujemy takie mansjony, będziemy opowiadać o tym, jak ważny jest czas. Czas, Który przemija i po, będziemy go po to opowiadać, żeby od czasu do czasu każdy z nas mógł pomyśleć sobie, że właściwie ten czas troszeczkę marnujemy niepotrzebnie, a możemy go spożytkować na coś zupełnie innego, na coś fajniejszego. To strasznie mądrze brzmi, natomiast zabawa na pewno będzie przednia i myślę, że to będzie jeszcze lepszy spektakl, chociaż ten był rewelacyjny, prawda? Spektakl. Prawda? Zdolne dzieci macie, no! No to tak, takie małe, tak? No! <laughs> Także już o szczegółach, dobrze? My już jako czas, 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 tak? Na nas już czas, już na nas czas. Ale może czas ucieka.